W uzasadnieniu sąd, odmieniając wyrok, nie zakwestionował ustaleń sądu w Kwidzynie i uznał postępowanie za prawidłowo przeprowadzone. Odnosząc się do apelacji drugiego obrońcy oskarżonego Leszka Tabora, mecenasa Ryszarda Bafi, zdaniem sądu nie zasługiwała na uwzględnienie i brak było podstaw do uznania, iż oskarżony działał w wyższej konieczności.
Pełnomocnika. Kontrola odwoławcza rozstrzygnięcia Sądu Rejonowego w Kwidzynie skutkowała tym, iż sąd dokonał stosownej zmiany zaskarżonego wyroku w ten sposób, iż nie kwestionując zasadniczo ustaleń sądu pierwszej instancji co do przebiegu zdarzenia, które miało miejsce, a w wyniku którego oskarżony dokonał uszkodzenia mienia na szkodę Antoniego Fili w dniu 30 stycznia 2016 roku w Sztumie, zmienił ten wyrok w ten sposób, iż postępowanie karne wobec oskarżonego warunkowo umorzył. Tutaj w tym zakresie sąd od razu zaznacza, iż zarzuty podniesione w apelacji obrońcy oskarżonego adwokata Tadeusza Obuchowskiego co do obrazy przepisów postępowania, które miały mieć wpływ na treść wyroku poprzez oddalenie wniosków dowodowych dotyczących dopuszczenia uzupełniających opinii biegłych, jak również przesłuchania świadków, sąd w tym zakresie nie podzielił i uznał, iż postępowanie przeprowadzone przed Sądem Rejonowym w Kwidzynie w sposób prawidłowy spowodowało to, iż zostały poczynione ustalenia, a ocena tego materiału dowodowego dokonana dalej przez sąd jest zgodna z artykułem 7, nie wykracza poza ramy swobodnej oceny dowodów. Nie jest to na pewno ocena dowolna, jak wskazywał w środku zaskarżenia apelujący. Również te wszystkie ustalenia, które zostały poczynione, zdaniem sądu zostały poczynione w sposób prawidłowo, a pewne wątpliwości co do sekwencji zdarzeń, mianowicie tego, czy jak to przyjął sąd rejonowy, oskarżony udał się na miejsce zdarzenia z nożem i dokonał zniszczenia, następnie pocięcie banera, czy jak tutaj sąd okręgowy stoi na stanowisku, miało to miejsce w ciągu zdarzenia, a mianowicie zniszczenie tego banera dolnego, następnie oddalenie się do miejsca zamieszkania, powrót i zniszczenie banera górnego, nie były tego rodzaju, że mogły mieć wpływ na treść zaskarżonego wyroku. Co do tego, że oskarżony jest sprawcą zniszczenia mienia, że swoim zachowaniem to mienie uszkodził, zniszczył, to jakby te ustalenia sądu rejonowego są prawidłowe, a tylko ta odmienna sekwencja zdarzeń nie może w żaden sposób powodować tutaj, iż ta rozstrzygnięcie sądu pierwszej instancji należało zdyskwalifikować, tak jak żądał tego obrońca oskarżonego, pan adwokat Tadeusz Obuchowski. Odnosząc się następnie do apelacji obrońcy, drugiego obrońcy oskarżonego, Adwokata Bafi. Również zdaniem sądu ta apelacja nie zasługiwała na uwzględnienie i zdaniem sądu brak było podstaw do przyjęcia, iż pan oskarżony działał w stanie wyższej konieczności. Sąd odnosi się do tego, wskazując jednocześnie motywy, które kierowały sądem odwoławczym, a spowodowały to, iż postępowanie wobec pana zostało warunkowo umorzone. Tym samym sąd również uznaje za niezasadną apelację oskarżyciela posiłkowego, jego pełnomocnika, którzy domagali się wymierzenia kary pozbawienia wolności z warunkowym jej zawieszeniem wykonania. Sąd jednocześnie wskazuje, iż jakby nie budzi wątpliwości, że zastosowanie instytucji warunkowego umorzenia postępowania możliwe jest tylko w tym przypadku, kiedy koniunkcyjnie zostaną spełnione ściśle określone przesłanki, a więc sąd ma prawo warunkowo umorzyć postępowanie w wypadku, kiedy wina sprawcy i społeczna szkodliwość czynu nie są oceniane jako znaczne, brak jest wątpliwości co do okoliczności popełnienia czynu, sprawca dotychczas nie był karany za przestępstwo umyślne, postawa sprawcy, jego właściwości, warunki osobiste, dotychczasowy sposób życia uzasadniają przypuszczenie, że pomimo umorzenia postępowania będzie przestrzegał porządku prawnego, zaś nie popełnił w szczególności kolejnego przestępstwa, a występek zagrożony jest karą do lat 5. I zdaniem sądu odwoławczego te wszelkie okoliczności tutaj w stosunku do pana zaistniały. Nie budzi wątpliwości, tak jak to słusznie ustalił sąd pierwszej instancji, iż pan dopuścił się tego popełnienia czynu. Nie budzi też wątpliwości zdaniem sądu wina i to, że wina i społeczna szkodliwość czynu nie są znaczne, jak również sąd miał na uwadze to, że nie był pan uprzednio karany za przestępstwa, jak również to, że czyn, który jest panu zarzucony, zagrożony jest karą pozbawienia wolności do lat 5. Zdaniem sądu tutaj pana właściwości, warunki osobiste, dotychczasowy sposób życia uzasadniają właśnie takie przypuszczenie, że pomimo umorzenia postępowania będzie pan przestrzegał porządku prawnego i nie popełnił pan przestępstwa. I te okoliczności tutaj zdaniem sądu zdecydowały o tym, że sąd wobec pana warunkowo umorzył to postępowanie. Warunki osobiste i właściwości to to, że sąd w oparciu o ten materiał dowodowy, który jest w aktach sprawy i prawidłowo zgromadzony przez sąd, uznał, że nie jest pan osobą zdemoralizowaną, nie przejawia pan lekceważenia dla porządku prawnego, prowadzi pan ustabilizowany tryb życia, zatem można było zdaniem sądu odwoławczego przyjąć, iż to zdarzenie miało charakter w pana życiu jakiegoś incydentu i dlatego zdaniem sądu istniała podstawa do przyjęcia również, że stopień społecznej szkodliwości czynu którego pan się dopuścił, nie jest znaczna. Co o tym decyduje? Tutaj przede wszystkim decydują okoliczności zarówno natury przedmiotowej, jak i rodzaj, charakter naruszonego dobra, rozmiary wyrządzonej, grożącej szkody, sposób okoliczności popełnienia, waga naruszanych obowiązków przez sprawcę, rodzaj naruszonych reguł ostrożności i stopień ich naruszenia. Okoliczności podmiotowe, jak postać zamiaru, brak zamiaru dokonania czynu, motywacja sprawcy. Odnosząc się do strony podmiotowej, postać zamiaru to odmiennie niż sąd w pierwszej instancji, sąd odwoławczy stoi na stanowisku, że był to zamiar nagły. Pomimo tego, że czynność ta była rozciągnięta w czasie, że pan najpierw dokonał uszkodzenia i zniszczenia dolnej części banera, następnie wrócił pan, do swojego miejsca zamieszkania, zabrał nóż. A jednakże jak to sąd ustalał, to na rozprawie apelacyjnej ta odległość nie była znaczna. Pan udał się do swojego miejsca zamieszkania, wziął pan narzędzie, nóż, który normalnie przechowuje pan w kuchni, więc nie podjął pan jakichś specjalnych działań w celu tego, żeby dokonać tego zniszczenia baneru. Także tutaj wbrew ustaleniom sądu rejonowego, sąd odwoławczy stoi na stanowisku, iż był to zamiar nagły. Zamiar nie do końca również przemyślany, a motywacja, którą panem kierowała, do końca nie jest tego rodzaju, że zasługuje na szczególne potępienie, chociaż niewątpliwie dopuścił się pan czynu zabronionego, co nie budzi zdaniem sądu wątpliwości. Przechodząc już do okoliczności tych przedmiotowych, rodzaj, charakter naruszonego dobra, niewątpliwie mienie istotne dobro, które chronią przepisy prawa karnego, jednakże rozmiar wyrządzonej szkody nie jest zdaniem sądu wysoki. Również okoliczności popełnienia, waga naruszonych obowiązków, te wszystkie okoliczności i stopień ich naruszenia wskazują na to, iż stopień społecznej szkodliwości czynu, którego pan się dopuścił, nie jest znaczny. Teraz należało ustalić stopień zawinienia i tutaj się sąd odniesie do tych okoliczności podnoszonych przez pana obrońcę, adwokata Bafie, który wskazywał na to, iż zachodzi konieczność umorzenia postępowania z uwagi na to, że działał pan w stanie wyższej konieczności. Niewątpliwie w oparciu o ustalenia, których dokonał sąd, pan działał w tym dniu w przekonaniu, że ten napis, który się znajdował na tym banerze, jest dla pana niewątpliwie krzywdzący, niekorzystny. Czy zostały naruszone pana dobra osobiste, to sąd do tego się nie będzie ustosunkowywał, bo to może być jedynie stwierdzone prawomocnym wyrokiem. I tutaj sam obrońca w uzasadnieniu w apelacji, w końcowej jego części wskazywał na to, iż istnieje możliwość innego sposobu działania polegające na tym, iż osoba, której dobra prawne zostały naruszone, może wystąpić ze stosownym powództwem sądowym. Co prawda obrońca podważał jakby racjonalność takiego działania, wskazując na długotrwały proces cywilny o naruszenie dóbr osobistych, ale z pola widzenia znikło mu to, iż istnieje instytucja zabezpieczenia roszczenia takiego i tutaj w tym przypadku sąd w terminie 7 dni winien podjąć decyzję, a więc niezwłocznie określić, czy takie powództwo jest na tyle zasadne, że można się domagać zabezpieczenia roszczenia poprzez na przykład zasłonięcie, usunięcie tego rodzaju baneru. Także tutaj w tym zakresie nie można przyjąć, że jedynym sposobem ratowania dobra było to, że pan dokonał uszkodzenia, zniszczenia tego baneru. Niewątpliwie jest dysproporcja pomiędzy dobrem takim jak mienie o wartości około 1000 zł, a pana dobrami osobistymi. Sąd tutaj tego nie, w żaden sposób tego nie przekreśla. Jednocześnie dla zastosowania właśnie tej instytucji jest konieczne, żeby było tak, iż jest to jedyny sposób na usunięcie takiego grożącego niebezpieczeństwa. Jak sąd już pan tutaj wskazywał, to tak w tej sytuacji się nie zadziało. Jednocześnie, żeby usunąć takie niebezpieczeństwo grożące, no ono może rzeczywiście wynikać z jakiegoś długotrwałego procesu, nie musi być to zdarzenie nagłe, tutaj sąd się zgadza z wywodami pana obrońcy, ale sąd musi ustalić jednocześnie, iż akurat w tym okresie, kiedy pan podjął działania, nastąpił taki jakiś rozwój tego, iż doszło do takiego stanu, który powodowałby, że nadal nie jest możliwe utrzymywanie tego niebezpieczeństwa i będą ujemne skutki dla pana dobra chronionego prawem. Jak wynika to z tego materiału dowodowego zgromadzonego prawidłowo przez sąd, ten baner nie został postawiony w tym dniu. On stał już przez pewien okres czasu, a w tym dniu nie stało się nic takiego nadzwyczajnego, co by usprawiedliwiało pana działanie w celu odwrócenia tego grożącego panu niebezpieczeństwa. Więc te dwie przesłanki nie zachodzą i tutaj, mając na uwadze to, że nie zachodzą też inne przesłanki wyłączające przypisanie panu stopnia zawinienia, sąd uznał, iż jest możliwe przypisanie panu stopnia zawinienia i jednocześnie sąd rozważał, czy i jaki jest stopień tego zawinienia i sąd stanął na stanowisku, że w oparciu o to, iż pana motywacja wynikała z konfliktu jakichś dóbr, a mianowicie pan uważał, że te napisy są w pana przekonaniu dla pana niekorzystne i krzywdzące, to stopień tej winy pana tutaj nie jest znaczny, co pozwala dalej na ustalenie, iż istnieje możliwość warunkowego umorzenia postępowania wobec pana przy spełnieniu tych pozostałych przesłanek, o których sąd już wcześniej mówił, i dlatego te postępowanie warunkowo wobec pana umorzył na okres próby 2 lat.
W tym okresie sąd również zamieścił rozstrzygnięcie o tym, że ma pan naprawić szkodę wyrządzoną. Termin 4 miesięcy, jest to środek probacyjny, to pozwoli jakby na weryfikację, czy pan się z tego obowiązku wywiąże, jak również sąd orzekł środek karny w oparciu o artykuł 45a kodeksu karnego w postaci przepadku tego przedmiotu, noża, którym się pan posłużył, do tego, aby dopuścić się tego czynu z artykułu 288 paragraf 1 kodeksu karnego. Sąd stoi na stanowisku, iż właśnie takie zakończenie postępowania jest prawidłowe i tutaj orzeczenie wobec pana tego środka jest wystarczające dla osiągnięcia celów tego postępowania, dlatego zmienił zaskarżony wyrok i postępowanie wobec pana warunkowo umorzył. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Powyższy wyrok jest prawomocny, zwyczajny. Ja jeszcze raz zwracam uwagę, że proszę nie zasłaniać strony. Powyższy wyrok jest prawomocny, zwyczajne środki odwoławcze nie przysługują.